Witam, dziś pokażę, jak w prosty domowy sposób walczyć z rdzą. Pokażę Państwu dwa sposoby. Pierwszy będzie za pomocą coli, a drugi za pomocą WD-40. Sprawdzimy, który będzie lepszy. Potrzebujemy jeszcze do tego dwa szklane naczynia i zardzewiałe przedmioty, w tym przypadku nakrętka, jak i również śruba. Do pierwszego naczynia wkładamy nakrętkę zardzewiałą i wlewamy WD-40. Do drugiego naczynia wlewamy kolę. I wrzucamy zardzewiałą śrubę. Pozostawiamy te przedmioty na około 3-4 godziny i później porównamy efekty. Pozdrawiam. Po upływie 3 godzin wyniki są następujące. Szklanka z kolą. Wyciągamy śrubę. Jak widać, nie ma jakichś różnic między przed a po. Wyciągamy nakrętkę z WD-40. Osobiście uważam, że jest ona dużo czystsza niż przed włożeniem. Mniej rdzy. Także wynik jest następujący. Jeżeli chcemy usunąć rdzę, no korzystajmy z preparatów, które są do tego przeznaczone. Jak widać, kola z mocno zardzewiałymi rzeczami nie radzi sobie zbyt dobrze. Także polecam w tym przypadku użyć WD-40. Pozdrawiam serdecznie.